Yo, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej magowej areny. Bez zbędnego owijania w bawełnę klikamy graj i szukamy pierwszej naszej ofiary, którą zabijemy. Na śmierć. Albo na dwie śmierci. Zobaczymy, na co go zabijemy. Janina kontra Janina.
Prosisz się o lanie.
Sweet.
Moja magia rozerwie cię na strzępy.
Sweetaśnie. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta. No niech będzie. Tylko nie mana wyrm. Nie, nie, nie. To może być. Kombi się z układem naszej łapki. Dobra, zagram tak. Zagramy tak. W drugiej to, w trzeciej to i to. Przynajmniej tak wygląda wstępny plan. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Unstable. Unstable ten plan może trochę popsuć. Bo może mieć na przykład teraz kreaturę, która kosztuje 6 many, czyli na przykład Słońcowiercę. To byłoby słabe.
Chcesz coś wysadzić?
Na szczęście ma Bombermana. Serio? Okej. I can agree with that. Mamy trzy maneczki. Zbudujmy sobie przewagę na stole. I łupu cupu bum bum. Nie rozumiem, dlaczego on strzelił we mnie tym pingiem, a nie w tego 2-2. Teraz mógłby go na przykład zabić. Tego nie zrobił, więc jest to dla mnie niezrozumiałe. Kolejny Unstable. Też bym chciał mieć Unstable portale. Może nie dlatego, że uważam, że to mega zajebiste karty, natomiast czasem prowadzą do śmiesznych sytuacji. Hehe. Jademy. Oponent do 19. Dobra, teraz walniemy go za 9 i w następnej za 9 go zabijemy. Akurat. Dostałem jabłka. Okej.
No spoko. Można by zagrać to, ale
Mamy wiele tajemnic.
nie oszukujmy się, że tracenie tej karty... Że użycie teraz tej karty to byłoby coś w rodzaju wrzucenia Frostbolta w niego. Na lajcie możemy sobie zabić tymi dwoma kreaturami, wiele to nie zmienia po naszej stronie stołu. A zabijamy go za friko. No dobra, no może to zmienia. Niech będzie. Przeżyłby nasz śniegoczłap w takim wypadku. Ale umarł. Kurde, nie wiem w sumie. Nie no, chyba spoko. A może nie. Trzeci? Zaraz dostanę ale straszę i gromaszę w jednej turze. Albo nakręconego gnoma. Za zero. Chwilę, czy ja go mogę zabić? 3, 2, 6. No nie, mogę mu zadać 7 obrażeń najwięcej. Jeżeli dobrze liczę, mogłem rzucić to, tak, to byłoby 7, ale by jeszcze żył. Co my tu mamy? Mój drogi, powiedz, co tam masz ukrytego w ręce. Flame Strike'a.
Tym razem się
Ja! I czołg mógłbym zagrać! Znaczy musiałbym go najpierw zabić, a później bym mógł czołg zagrać. Czołg, dobra karta. Dobra, lecimy nexta. Nie traćmy czasu. Muszę przyznać, że oponent jak na wynik 2-0 to raczej... Chociaż może te Unstable portale mu przegrały grę, bo w sumie wyciągnął z niego Bombermana i nakręconego gnoma to raczej średnio. Średnie osiągnięcie.
Prosisz się o lanie. Moja magia rozerwie cię na strzępy.
No szósteczkę out. To to i to zostaje. To nie ten sam. Dwa Frostbolt może być. Dwa Frostbolty może być. Dwa Frostbolty mogą być, oczywiście chciałem powiedzieć. Jesteśmy w Stormwind, możemy studnię popsuć. Niech inżynierowie, że Stormwind ją sobie naprawią. Hehehe. Taki dobry żart, Mateuszu. Hehehe. Taki dobry. Zagramy tak oczywiście, bo możemy w tej turze walnąć to i to. Umówmy się, że musiałby ten przeżyć, a to jest raczej mało realne, ale zawsze istnieje szansa. Okwel.
Jednak się da. No dobra. Jeżeli chodzi o stan kart, on stracił dwie, ja straciłem dwie. Więc można by powiedzieć, że jest porówno. I dostaniemy pana Gluta. Takie? Takie? To nie byłoby głupie. Gdybym miał pewność, że to trafi tu, to nawet bym powiedział, że spoko. Ale niestety nie mam takiej pewności, więc bardziej zagram to.
Co tu robić?
No to będzie jego czwarta tura, więc z tego mógłbym skopiować tego. Istnieje na to duża szansa. Tylko że to musiałoby na stówę trafić tu. Jeżeli to nie trafi na stówę tu, to do bani. To nie mam co zrobić. Mogę zagrać to. Zaryzykować? Chwilę, jak zagram to, zabiję to, on zagra Water Elementala. To będę mógł w piątej turze co zrobić? To i to. I że zabiję tego Water Elementala przy okazji tego.
Kończy mi się czas.
Albo zaatakować i Frostbolt, tylko mój będzie zamrożony. Dobra, zrobimy tak. Bo mogę teraz zagrać to i to. Więc jak on zagra Water Elementala, to ja go zabiję. Znaczy zaatakuję, dobiję, zagram to i skopiuję mu piątoturowy to drop. Chyba że zagra Fireballa w niego po prostu.
To tylko ja i pan komisarz.
No dobrze, że tego nie zagrałem, jednak nie ma Water Elementala. Okej. Teraz ma to większy szans. To sobie zabijemy. No i kopiowanie. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Mamy 4 karty, 26, on ma 26, czyli w kartach porówno. Frostbolt. No to średnio, muszę przyznać.
Zajumam to sobie, dobra?
To...
Zajumam to sobie, dobra?
No, mogło być gorzej, umówmy się.
Hej, dawaj to!
No zabijemy się tutaj. O! To jest dobry draw. Wtedy teraz on nie ginie od Hero Power, a mógłby zginąć po tym Frostbolcie. Więc tak jakbyś ten Frostbolt, którego on rzucił w niego, poszedł w pizdu. Tam zadał jedno obrażenie. I wyleczył, dajmy na to 3 u niego, jak już chcę być dokładnie. No to niestety nie jest słodkie.
Gdzież uderzyć?
Flame Strike. Nie, boję się tego Flame Strike'a. Zrobimy tak. Chociaż nie wiem, czy nie lepiej byłoby zabić może tego. Tylko z drugiej strony, jak zabiję go, to on może mi pingnąć w moją. Za 5 mają coś dograć, jestem w dupie. Mam 13 obrażeń na łapie, czyli muszę mu zadać jeszcze 11 damage'u. Sporo. Polimorf. No, nie najgorzej. Jeżeli mam być szczery. Zabijemy go. Nie najgorzej, tylko teraz ja jestem w plecy, jeżeli się nie mylę, 22, a nie, dalej mamy porówno kart. Ja tym Water Elementalem kupiłem dwie, on tym typem, widmowym rycerzem kupił dwie. A, to słabe. Okej. Go. Niestety teraz ja mam jedną kartę w plecy przez tego komandosa. O. A miało być tak pięknie. No to chyba niestety raczej GG. W takim wypadeczku. Coś mam takie wrażonko. Jak u niego to wygląda? On ma 5, 20, a ja mam 19. No niby mamy kart porówno, tylko że on ma dobrane dwie więcej w tym momencie. Więc to jest słabe troszkę.
Chcesz coś wysadzić?
Okej. No to nie wygląda optymistycznie, bo mimo tego pyroblasta to raczej nie będę miał jak klepać mu tych 6 obrażeń. A tak, jeszcze intelekt. Cudownie.
Moja tarcza za Argus!
O, super. Jeszcze Argus. I pajęczy czołg. Pewnie stopdekowanie Frostbolta, Flame Strike'a to za duża prośba. Jep. Zdecydowanie za duża.
Kiedyś będę taka jak ty.
No niech będzie tak. Dostaję teraz za 7 w pycho, czyli mam 12. No to słabiutko.
Niechaj przemówi do mnie.
No, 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 no. Jakby za mało kart dobrał. Pan Ogar.
Gotowe.
No dobra. O dziwo, mam szansę wygrać w tej turze. Niestety podejrzewam, że coś się stanie, że nie wygram. Ale trzymajmy kciuki. Tamto. Flame Strike. Nie.
Walić w ryło!
No nie, no nie ma opcji.
I ty to nazywasz bronią?
Niestety, nie pykło.
Gotowe.
Tym razem ci się uda.
Nie pykło i mamy lusa pierwszego. Lecimy z grom numer 5. Swoją drogą mam kawę, to się może napiję. Gorąco troszkę. Kurde, mam też jabłka, które korcą mnie, żeby je zjeść. Ale nie będę tutaj jadł.
Jaina!
Janina kontra Juterino.
Komputer! Będę walczyć z honorem.
Prosisz się o lanie.
Mam takie wrażenie, że ten widmowy rycerz spierdolił mój zajebisty plan. Jak tak sięgam pamięcią wstecz, no to tam zrobił wiele złego. Przede wszystkim skasował mi dwie karty. To było najbardziej bolesne.
Dobrze cię widzieć.
Cieszy mnie to bardzo, że mnie dobrze widzieć. Gramy tak. W drugiej oczywiście ping w tokena albo coś tam w kreatura. To zależy jeszcze jaka kreatura.
No Flame Cannon nie jest w tym momencie super mega opcją, ale możemy zabić tego typa i w trzeciej pyknąć takie opcje. Natomiast niestety przeciwko Paladynowi zagrywanie w trzeciej turze tej magini i lustrzanego odbytu, znaczy bytu, nie jest najlepszym wyjściem, bo on może Truesilvera zagrać albo Blessing of Kings i to nie jest takie poweraśne, powiedzmy, jak przeciwko innym klasom.
Gotów do walki!
Tutaj jest naprawdę wiele opcji, gdzie to nic nie zrobi. Natomiast to, że zostawiłem to przy życiu, może mi spierdzielić grę. Na przykład teraz Truesilver atak w tego i no jest słabo. Chociaż chyba nie ma Truesilvera. Ale to może być. To jest ok. Tu myślę, że ładnie podziękujemy.
Za Dalaran!
Zrobimy tak. Ten Divine Shield no nie jest, tak szczerze powiedziawszy, jakimś super mega buffem, ale utrudnia mu posprzątanie stołu dosyć mocno. Mam jeszcze jakiegoś Frostbolta, mam pinga, mam tego. Mogę tego skombić z tym, żeby zabić coś, co ma 5 życia. Więc wydaje mi się, że Frostbolt to 3-1 może być po takiej akcji. No tutaj na przykład mogę teraz tego zabić. Też nie wiem, czy to będę robił, ale mogę.
Zwycięstwo jest twoje.
Nie będę robił. Okej. Skoro taka wola twa, niech i tak będzie, my friend. My friend. Dobra, lecimy z jeszcze jedną giereczką. Ach. Lecimy jeszcze z jedną giereczką i zobaczymy, gdzie uda nam się dolecieć.
Jaina kontra Furion!
Malfurion. No tutaj Malfurion może być problematyczny, bo nie mam jakichś fajnych opcji na usuwanie na przykład drzewa 8x8.
Nosisz ją ładnie.
Bo ani polimorfów, ani Big Game Hunterów, ani Fireballi nie posiadam. Więc jak dostanę, znaczy jak druid dotrwa do late game'u i zacznie srać tymi drzewami, to może być słabo.
Nie ma co ukrywać. Coin to, w drugiej to, w trzeciej to, w czwartej to. Nic, w drugiej ping, w trzeciej to. Silence umiera. Dobra, nie będziemy grali pod smoka. Fakt faktem smok może wygrać grę, bo może w przypadku na przykład, gdybym go zagrał trzeciej, tak jak chciałem z coinem, to byłoby raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4, 7, ale u druida może zostać silence'a i po prostu wyparować. Więc to bez sensu. No niech będzie. Zadziobiemy go, groi. To nie jest fajna sytuacja. Tego nie mogę zagrać, bo jak on zaatakuje w niego w momencie, kiedy on jest 2-2, to będzie lipa, więc zagramy tak. I zobaczymy, w co pójdzie atak pana Ogra. Prosto w cel. To zabiję, to zagram i tutaj zaatakuję. Nie zapomnij, że masz czołg. No w sumie Promega czołg może tutaj wiele zdziałać. Lustrzany byt. To nie jest złą opcją na druida, bo zawsze można skopiować coś dobrego, tylko trzeba w dobrym momencie to zagrać. Ale w tej turze to byśmy bardziej, myślę, tutaj skupili się na zagraniu. A może w sumie tego? Albo zrobimy tak. Najwyżej zagramy to... Znaczy, najbardziej, powiedzmy, trafnym momentem jest zagranie tego, które przed tym, jak on ma 7 many, czyli w następnej. Teoretycznie. Praktycznie różnie to bywa, bo mogę teraz zostać drzewo 5 na 10.
Czy
<laughs> Chyba sobie jaja robisz.
drzewo 5 na 10 jest mniej prawdopodobne od 8 na 8, bo jedno jest epikiem, a drugie jest commonem, nie? Więc też trzeba to brać pod uwagę. Okay.
Tak sobie myślę.
Ja też, cicho. Czy ja muszę tym wychodzić z cienia? Mogę zaatakować tak. Tego tak i to. Okej. No, trochę przeciągniemy grę. To sobie zamrożę i mogę też klepnąć takie, żeby się healnąć. I tym jeszcze posiedzimy w tym cieniu, zobaczymy, co się stanie. On teraz drzewa... What the fuck? Spoko. On teraz drzewa by nie zagrał, bo jest ten typ, co zwiększa 3, koszt o 3. Nie wiem, coś ci przeciwnicy się poddają bardzo. Dobra, mi się pisze. W każdym razie w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję wam za oglądanie i zapraszam oczywiście jutro na kontynuację naszych przygód z Jainą. Zobaczymy, gdzie nam się uda dojść. Póki co jest całkiem spoko. Tylko nie rozumiem, czemu oni się tak szybko poddają. W każdym razie do zobaczenia. Na razie, hej, pa!